W świecie luksusowych zegarków istnieje pojęcie box and papers i dość często to potrafi podnieść wartość zegarka o 20-30%, a nieraz nawet więcej. Ale co dokładnie wchodzi w to pojęcie, z czego składa się ten pełny komplet, to nie wszyscy mogą wiedzieć. Dziś przyjrzymy się na przykładzie Patek Philippe, z czego dokładnie składa się ten komplet i co ma się znaleźć wewnątrz pudełka, które ma też dość ogromne znaczenie dla kolekcjonerów. Zacząć warto od najbardziej oczywistego elementu, czyli od samego pudełka. W Patek Philippe składa się ono z dwóch części, czyli od kartonowego zewnętrznego opakowania i od drewnianej szkatułki, która jest w środku. W 1977 roku pierwsze modele Nautilus były sprzedawane w korkowych pudełkach, tak zwany cork box. Dziś ceny za te pudełka na aukcjach sięgają kilka tysięcy dolarów. W latach 2000 pojawiła się legendarna duża drewniana szkatułka Grand Complication Mahogany Box i jej design do tej pory jest uważany za bardzo prestiżowy. Dokumenty. Najważniejszy element zestawu jest Certificate of Origin, który się znajduje w takiej teczce i wygląda w ten sposób. Jest to imienny dokument, w którym znajdziemy informacje takie jak na przykład numer referencyjny zegarka, data sprzedaży, numer seryjny mechanizmu. No i wiadomo, że od tej daty, która tutaj jest zaznaczona, zaczyna się okres gwarancyjny tego konkretnego zegarka. W tym samym etui znajdują się też instrukcje obsługi i inne firmowe informacje promocyjne. Narzędzia i akcesoria dodatkowe. Te narzędzia zależą tak naprawdę od komplikacji zegarków i mogą albo się znaleźć, albo się nie znaleźć w każdym oddzielnym zestawie. Na przykład do zegarków z wiecznym kalendarzem znajdziemy taki specjalny rysik do korekty i ustawiania właściwie tego kalendarza. Do chronografów szczegółowe instrukcje obsługi. Do turbilonów czy repetirów minutowych specjalna rozszerzona dokumentacja. To są ważne, integralne elementy zestawu, a nie dodatkowe bonusy. Bransoleta lub pasek. Jeśli zegarek jest sprzedawany na bransolecie, to bardzo ważnym jest to, żeby zawierał wszystkie ogniwa, w tym też te, które zostały zdjęte na przykład w butiku przy dopasowaniu pasku do ręki. W przypadku modeli Aquanaut na gumowym pasku bardzo ważne jest, żeby nowy był zegarek z nieprzeciętym paskiem, czyli po prostu pełny, taki jak ma być, żeby można było dopasować do własnej ręki. Ewentualnie drugi pasek też może się znaleźć w komplecie, I jest to też bardzo ważne przy ewentualnej podalszej odsprzedaży zegarka. Jak odróżnić oryginalne pudełko Patek Philippe od podróbki? Przede wszystkim to jest jakość wykonania pudełka, czyli jakość drewna i lakieru, który tutaj znajdziemy. Oryginalne pudełko wykonane jest z szlachetnych gatunków drewna i jest wypolerowane i wykończone w taki sposób, że wygląda po prostu jak lustro ta powierzchnia. Jeśli widać nierówności albo jakieś rysy, albo na przykład jakieś tanie wykończenie, to już jest taka czerwona lampka dla nas, ma się zapalić, że coś jest z tym nie w porządku. Po drugie to grawer i logotypy. W Patek Philippe każda literka, każde logo jest idealnie ostre i precyzyjne. W podróbkach litery mogą być rozmazane, krój pisma różni się albo logo na przykład jest umieszczone nie w odpowiednim miejscu. Po trzecie, wewnętrzne wykończenie. W oryginalnym pudełku zawsze znajdziemy wysokiej jakości skórę albo zamsz i perfekcyjne szwy, równe krawędzi, więc to będzie też odróżniało od podróbki, gdzie często używają tanich materiałów, które wyglądają po prostu topornie. Podsumowując, w pełnym komplecie oryginalnego zegarka Patek Philippe znajdziemy pudełko zewnętrzne, kartonowe, pudełko wewnętrzne, czyli taką drewnianą szkatułkę, gdzie znajduje się poduszeczka na zegarek, ewentualnie dodatkowe akcesoria, etui, w którym znajdziemy instrukcje i różne informacje reklamowe i obowiązkowo certyfikat oryginalności. Dla jednych może być to tylko opakowanie, ale dla innych to element historii marki i realna wartość na rynku.